Kto tutaj wyszedł na prowadzenie? Ale się odciął! Ale się odciął od reszty. No to chyba Nadin Wins jakiś jest. Coś mi się wydaje, że tutaj chyba Nadin Wins jest na prowadzeniu. O nie! Dobra, wróćmy do meczu. To jest pierdołka. To są, jak wiecie, progi zwalniające. Nie istnieją dla nas mentalnie, no nie? Nie istnieją, więc jedziemy przez nie na pełnej bombie, pełnej rurze. Mamy to. I teraz do Sejsa, ale coś mi się wydaje, coś mi się wydaje. O Jezu, jeszcze fanatyzm człowieku. O, nie, nie, level up save! Level up save znowu! Au! Jak to się stało? Jestem mistrzem level up save'ów, tak jest! Tylko chcę usprawiedliwić, to moi, moje chłopaki są szybcy, są bardzo szybcy, ale w niektórych sytuacjach lubią wziąć sobie troszkę więcej czasu.
O.
Żeby nie było tak, że zawsze są szybcy.
O, widzisz.
Więc e, tak jest, pierwsze, pierwszy punkt Team Nadin.
Runda, teraz zaskoczyli troszeczkę, nie? Zobacz, tutaj skrócili ten środek, bardzo mocno zrobi-, zrobili kilka tych eliminacji. Broni też zrobili, zdobyli kilka. Naprawdę dobry tutaj, fajny poziom, fajny pomysł też na tą rundę. Czegoś takiego potrzebujemy właśnie w tym meczu.
Mhm. Tak jest, ja tutaj sprawdzam, jak idzie moim e, w kółko i krzyżyk, no i ktoś tam chyba wygrał. Właśnie nie wiem, czy Dorola, czy...
<laughs> Tam, ja tam w kółko i krzyżyk grali, tak? Proszę bardzo, nie zauważyłem nawet.
Chyba, chyba tak, chyba, chyba Mate, chciałbym powiedzieć, Mate wygrał w kółko i krzyżyk, tak mi się wydaje, także y, gratulacje Mate, tak jest.
Aha, spoczko, no to...
Słowki Młodą, za trzydzieści pięć minut zaczynamy, zaczynamy Counter Strike'a, którego będę komentował e, z Team Nadin, Team Slowek, Team Młoda, siano pół na pół, pół na schronisko samotnej ma...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Pół na schronisko dla zwierząt i pół dla domu samotnej matki. <laughs> Gdzie jest ten Gitbin? Gitbina byśmy sobie... O, tutaj jest, dobra. No, co jest? Światowy Dzień Dobroci, o co chodzi? No i co z tobą jest nie tak? Ty, ty też jesteś pacyfistą? Co jest, kurde? Wszyscy są nagle pacyfistami? Co się zmieniło? Dobra, teraz, uwaga. A, uciekam! <laughs> A, poszedł, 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 poszedł. Nie!
NANI?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Czyli przejmuję po swojemu, tak, W W Z K. Czy tam W W Z L A, nie wiem jak to idzie. W W Z L A, W W Z K, ta trąbka taka? E, W W Z L A, W W Z L A. W Z K to jest ciastko. W Z K.
<laughs> Połączyłem, połączyłem, <laughs> bo W W Z-ka niezła. <laughs> Połączyłem ciastko z trąbką, no i cyk. I tak to się robi. Świetnie, w fantastyczny sposób pobudza w ogóle umysł. To jest najlepsze w niej. I ma takie długofalowe działanie, ale nie ma tego walnięcia właśnie. Tego najważniej, na, najważniejszego walnięcia. Ja potrzebuję tutaj się walić co dwie godziny po prostu. Pakuj mnie! Pakuj mnie! Jeszcze raz! Jeszcze raz! Tak jest! Inspirowany. Mnie się zdarzyło raz suchej psiej karmy zakosztować, ale nie urzekła mnie. No to tak, to, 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 to u mnie na porządku dziennym było jedzone, pewnie, że tak. Jedną z czterech dróg, dróg. To dużo mniejsza szansa, stary. To jest moim zdaniem szansa jeden razy jeden, jeden, jedna czwarta razy jedna czwarta razy jedna czwarta razy jedna czwarta razy jedna czwarta, czyli mamy jeden do tysiąc dwadzieścia cztery szans na to było, że pięć pod rząd trafi one way'a. jeden do tysiąc dwadzieścia cztery. Dokładnie tak, kaczowaty. No. Subami to jest, jest jazda bez trzyma, ale, ale dużo tego jest normalnie. O nie!
Holy shit, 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 shit.
To było szybkie, to było szybkie dwadzieścia jeden, to było szybkie dwadzieścia jeden w takim razie. Wiedziałem, że co, kurde, a szkoda, bo na... Ojku, jeszcze blok tutaj, no to nieźle. A, wyłaź! <laughs> Błagam! Wyjdź! Dobra, nice, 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 nice. Wolałbym w sumie, wolałbym High Lorda. Ja mówiłem, że dropniemy High Lorda. Mara, co się stało? Nie wierzę w to! Ja nie wierzę w to! Pierwsza Mara w Diablo dwa Resurrected u mnie jest! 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 <laughs> Uuu, jest Marka! Jest Marka dwadzieścia sześć! <laughs> Uuu, no to koniec świata! O Jezus, jak dobrze, nie ma to jak znaleźć Marę. Ja to wrzucam na YouTube'a. Ja to wrzucam na YouTube'a. Siemano YouTube. Watch it, watch it, watch it. Kurde. Co? <laughs> Bum! I tak się zaczyna streama, mordeczki! I tak zaczęło streama, o kurwa! No to poszło! Tak, no to... <laughs> Bum! Tak, zaczynamy streama. Dziękuję. Dziękuję. Vex i Mara na hardkorze, Solo Self-Found, Ubery. No i druga fala bala ewentualnie, jeżeli robimy balruny.
Ja pierdolę, nie wierzę w to. Przecież to było... Jak to się stało? I powinno być pożądalu. Ej, nowe skiny są! <gasps> O! To nie jest skin. Miałem tak dwa dni temu, że spałem dokładnie jakieś tam jedenaście godzin, bo odsypiałem. Wstałem taki przydżumiony, że to się w pale nie mieści. Nie mogłem nic zrobić, nie, nie mogłem się ogarnąć. Tak łaziłem, łaziłem, nie wiedziałem, czy coś zrobić, czy właśnie się pierdolnąć w łeb, czy w ogóle, nie wiem, grać w coś. To to mała szansa, ale byłoby mega miło, byłoby tak super. Ja marzę o takim czymś, nie? Nie! Fu, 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 no to grubo. Uff, saved. Pierwszy Pampers. Albo gadasz, albo grasz, masz rację. Ja też myślałem, że def. Zbroja obsrana, zbroja obsrana. Bez wyjebki.